Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej Męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Święta siostro Faustyno,
Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Serdeczna Matko, opiekunko ludzi, niech Cię płacz
O kieru do
do litości wzbudzi. Wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy. Zlituj się, zlituj, niech się nie tułamy.
nie
Wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy.
do zli
Zlituj się, zlituj, niech się nie tułamy.
nie my.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim,
W liturgii Kościoła wspominam dzisiaj świętego Augustyna, biskupa. Za jego przyczyną w dniu dzisiejszym zanośmy pokorne te nasze prośby, intencje, z którymi przychodzimy na obecną Eucharystię, a intencje dzisiejszej mszy świętej są następujące. Ksiądz Tadeusz odprawia mszę świętą za świętej pamięci zmarłego Janusza Szajwę, intencja od Krystyny i Dariusza Tyburskich. Ja polecam zmarłą Antoninę Bajwolską, intencja od córki Wandy z rodziną. Niech Pan obdarzy tych naszych zmarłych łaską nieba, a my na początku tej mszy świętej przeprośmy za nasze słabości i za nasze grzechy. Zmiłuj nad nami, Panie.
bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie
Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje.
i daj nam swoje zbawienie.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się.
Wszechmogący Boże, odnów w swoim Kościele ducha, którym obdarzyłeś świętego Augustyna biskupa, abyśmy napełnieni tym duchem pragnęli i szukali Ciebie samego, bo Ty jesteś źródłem mądrości, dawcą miłości wiecznej. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Nakazujemy wam, bracia, w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa, abyście stronili od każdego brata, który postępuje wbrew porządkowi, a nie według tradycji, którą przyjęliście od nas. Sami bowiem wiecie, jak należy nas naśladować, bo nie wzbudziliśmy wśród was niepokoju, ani u nikogo nie jedliśmy za darmo chleba, ale pracowaliśmy w trudzie i zmęczeniu, we dnie i w nocy, aby dla nikogo z was nie być ciężarem. Nie jakobyśmy nie mieli do tego prawa, lecz po to, aby dać wam samych siebie za przykład do naśladowania. Albowiem gdy byliśmy u was, nakazywaliśmy wam tak: kto nie chce pracować, niech też nie je. A sam Pan pokoju niech was zawsze i na wszystkie sposoby obdarza pokojem. Pan niech będzie z wami wszystkimi. Pozdrowienie ręką moją Pawła. Ten znak jest w każdym liście, tak piszę. Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa z wami wszystkimi. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Błogosławiony, kto się boi Pana.
Błogosławiony, kto się boi Pana.
Szczęśliwy człowiek, który się boi Pana i chodzi Jego drogami. Będziesz spożywał owoc pracy rąk swoich. Szczęście osiągniesz i dobrze ci będzie.
Błogosławiony, kto się boi Pana.
Błogosławiony, kto się boi Pana. Tak będzie błogosławiony człowiek, który się boi Pana. Niech cię z Syjonu Pan błogosławi i obyś oglądał pomyślność Jeruzalem.
przez wszystkie dni Twego życia. Błogosławiony, kto się boi Pana. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Kto zachowuje naukę Chrystusa, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przemówił tymi słowami: biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo podobni jesteście do grobów pobielanych, które z zewnątrz wyglądają pięknie, lecz wewnątrz pełne są kości i trupich i wszelkiego plugastwa. Tak i wy z zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, lecz wewnątrz pełni jesteście obłudy i nieprawości. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo budujecie groby prorokom i zdobicie grobowce sprawiedliwych i mówicie: gdybyśmy żyli za czasów naszych przodków, nie bylibyśmy ich wspólnikami w zabójstwie proroków. Przez to sami przyznajecie, że jesteście potomkami tych, którzy mordowali proroków. Dopełnijcie i wy miary waszych przodków. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Z wiarą w dobroć Trójjedynego Boga zwróćmy się do Niego w naszych ufnych modlitwach. Boże, obdarz pasterzy Kościoła mocą Ducha Świętego, aby głosząc Ewangelię zachwycali ludzi prawdą o zbawieniu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zsyłaj władzom państw świata mądrość i roztropność, aby w podejmowanych decyzjach uwzględniały naukę Ewangelii i wzajemnego szacunku. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wspomagaj dzieci i młodzież w umiejętności przyjmowania rodzicielskich napomnień jako głosu troski i Twej mądrości, aby młode pokolenie nie uległo zbytniemu zachwytowi nad przemijającym światłem świata. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Daj naszym zmarłym oraz duszom w czyśćcu cierpiącym wytchnienie w tęsknocie za Twoją bliskością. Polecamy w tej mszy świętej Antoninę i Janusza, aby na wieki kosztowali słodyczy raju. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże, przymnóż nam wiarę i daj zdolność, abyśmy podobnie jak święty Augustyn pragnęli ukochać tylko Twoją wolę i umieli przyjmować to, czym Ty chcesz nas obdarować. Ciebie prosimy.
Nas, Panie.
Boże, chcemy chodzić w Twojej światłości, otuleni Twoją miłością. Wysłuchaj pokornych próśb naszych przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Wszystko Tobie
oddać
pragnę i
dla Ciebie tylko żyć.
Chcę Cię, Jezu, kochać wiernie, dzieckiem Twoim zawsze być.
Serce moje weź, niech Tobą śpiewa cześć. Serce moje, duszę moją, Panie Jezu, weź.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich
na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego
Kościoła Świętego.
Odnawiając pamiątkę naszego zbawienia, pokornie błagamy Cię, najłaskawszy Boże, aby ten sakrament zjednoczył nas węzłem miłości. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez wspaniałe świadectwo życia Twoich świętych. Obdarzasz swój Kościół nową mocą i dajesz nam dowody swojej miłości. Przykład świętych nas pobudza, a ich bratnia modlitwa nas pomaga, abyśmy osiągnęli pełnię zbawienia. Dlatego z aniołami wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie z radością wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Antoninie, Januszu i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętą Ritą, świętym Janem Pawłem, błogosławioną rodziną Ulmów, świętym Augustynem, patronem dnia dzisiejszego i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw.
Zbaw ode złego,
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
bo
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na.
na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z tobą. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oje.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo.
Panie, nie jestem, a będzie uzdrowiona dusza moja.
U drzwi Twoich stoję, Panie.
U drzwi Twoich.
Bóg jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba. W tej hostyi jest Bóg żywy, w tej hostyi jest Bóg żywy, choć zakryty, lecz prawdziwy, choć zakryty, lecz prawdziwy. Jak wielki cud Bóg uczynił, jak wielki cud Bóg uczynił, że chleb w ciało swe przemienił, że chleb w ciało swe przemienił.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, uświęć nas przez udział w uczcie Chrystusa, abyśmy, będąc członkami Jego mistycznego ciała, upodobnili się do Niego, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Święty Michale Archaniele,
Wspomagaj nas w walce,
a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty niebieski zastępu, szatana inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą.
a Ty zastępów mocą Bożą do piekła.
Stroń do piekła.
Amen.
Święty Michale Archaniele, przyjmijmy dar Bożego błogosławieństwa.
Módl się za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Idźmy, tulmy się jak dziadki.
Do serca i matki.
Nas nęka życia tu.
Czy to winy czerni brud?
Błogosławy Panu.